Witam Was dzisiaj w tym filmie informacyjnym. Rzadko się takie na kanale pojawiają, ale przy większych promocjach już w tamtym roku podobne filmy były i dziś również będzie. Mianowicie Halloween. Wiele sklepów się prześciga z promocjami. Odpalaj również odpaliło swoje promocje. Jak zazwyczaj pojawiały się gazetki promocyjne. Miały one jedną stronę. Tym razem, jako to, że ma być specjalna promocja, takich stron gazetki promocyjnej no, jest trochę więcej, mianowicie trzy. Trzy strony raczej samych hitów, przynajmniej patrząc po ilości zakupionych sztuk i po tym, ile tego widać w necie, na jakichś testach, na jakichś forach, Discordach itd., itd. W gazetce znajdziecie między innymi takie hity od Jorge jak Testosteron, znajdziecie hukową nową kostkę od serii Zombum, czyli Retorno, znajdziecie słynne Big Bangi w nowej wersji czerwonej za 17 zł, więc poniżej dwóch dyszek za dwugramówki ok. Znajdziecie takie hity od Gaoo, takie klasyki poprzedniego i aktualnego roku trochę też, jak na przykład Wasabi czy Born to Rock. Jest masa pozycji od Triplexa, Moon Travel, Whistling Crackling, Final Crack 4. Wszystkie te kostki moim zdaniem są świetne. Zobaczę, jakie będzie wasze zdanie, bo wszystkie produkty, których nagrania mam, a których na kanale jeszcze nie ma, wrzucę na koniec tego filmu, żebyście mogli przejrzeć sobie razem z cenami i innymi rzeczami. A jeśli jakiś produkt na kanale już mam, no to zostawię Wam w przypiętym komentarzu linki do testów, żeby nie kupować w ciemno, tylko zajrzeć w testy. Może akurat coś Wam się spodoba. Mam nadzieję, że promocja się podoba. Trwa od dzisiaj do 1 listopada, więc mamy 4 dni, tak? 4 czy 5? 5. Także myślę, że coś fajnego się znajdzie. Pojawiła się z powrotem wyrzutnia na przykład Fluffy Willow, która po moim teście zeszła bardzo, bardzo szybko ze strony. Ten test był na początku roku i Fluffy Willow było pusto na sklepie. Wróciła w bardzo podobnej cenie chyba, nawet trochę niższej, więc dobrze. Mam nadzieję, że ciągle Wam się podoba. I co? Chyba nie będę przedłużał. Widzicie strony gazetki teraz przed sobą, a za chwilę macie nagrania, tak jak Wam obiecałem. A te testy, które na kanale są, no to linki w przypiętym komentarzu. Trzymajcie się, cześć. Pamiętajcie, że jeśli robicie zakupy przecenione, to mój kod ABES15 nie wchodzi. Kod wchodzi tylko na rzeczy, które są nieprzecenione, więc jeśli będziecie chcieli do tych wyprzedażowych produktów dodać coś jeszcze, to śmiało używajcie kodziku. Trzymajcie się, cześć i zapraszam do obejrzenia tych tych produktów, które za chwilę Wam mogę zaprezentować.